Cześć wszystkim, z tej strony DawSon, a to kolejny unboxing na kanale. W tym unboxingu rozpakujemy sobie słuchawki SteelSeries Arctis 3, więc bez żadnego obciągania w bawełnę zaczynamy. Zapewne część z Was się zapyta, czemu sobie kupiłem nowe słuchawki, więc w związku z tym śpieszę z odpowiedzią. A więc od jakiegoś czasu moja siostra potrzebowała ogólnie słuchawek. Generalnie słuchawek, na których będzie mogła uczestniczyć w lekcjach online, czy nawet gadać na Discordzie i rozmawiać ze znajomymi oraz grać w Minecrafta oraz Fortnite. Więc przez jakiś czas pożyczałem mojej siostrze słuchawki, chociażby głównie do lekcji, czy nawet do rozmawiania ze znajomymi na Discordzie oraz do grania. Jednakże mojej siostrze słuchawki tak się podobały, że coraz częściej ode mnie pożyczała, więc postanowiłem, że właśnie te słuchawki jej, że tak powiem, oddam obecne i za to sobie kupię nowe. I tymi nowymi słuchawkami właśnie są słuchawki SteelSeries Arctis 3. Słuchawki SteelSeries Arctis 3 są dostępne w dwóch wariantach kolorystycznych, czarnym oraz białym. W wariancie kolorystycznym. Oczywiście link do aktualnych cen słuchawek w wersji czarnej oraz białej macie w opisie pod tym filmem. A teraz przejdźmy do rozpakowania tych słuchawek. Mamy pudełko. Mamy tutaj SteelSeries Arctis 3. Mamy tutaj pokazane nasze słuchawki. Z góry mamy najlepszy gamingowy headset według PC Gamera.
Oczywiście mamy tu informację, że ma czysty mikrofon, możliwość kontrolowania sobie na słuchawce, chociażby głośności, kompatybilność z Windows Sonic. Tutaj mamy informację o tym, że to jest wieloplatformowy gamingowy headset, czyli nada się doskonale do PC-ta, PS4, Xbox One, Nintendo Switch oraz także pod telefony z Androidem i iOS. Lewy bok wygląda tak, mamy tu SteelSeries Arctis 3. Tutaj mamy o tym, jakie kable się znajdują w zestawie. Mamy tutaj taki kabel na pojedynczy jack oraz przedłużkę z jednego jacka na dwa oddzielne jacki, oddzielny dla słuchawek i oddzielny dla mikrofonu. Tutaj jak możemy te słuchawki sobie podłączyć, możemy sobie za pomocą pojedynczego jacka do komputera albo za pomocą przejściówki z pojedynczego jacka na podwójny jack. Też dzięki pojedynczemu jackowi możemy podłączyć te słuchawki do laptopa. Oprócz tego możemy podłączyć do konsoli PlayStation 4, Xbox One, Nintendo Switch oraz pod telefon z Androidem bądź iOS. Tutaj mamy oczywiście specyfikację słuchawek, impedancja 32 ohmów, pasmo przenoszenia od 20 do 20 tysięcy Hz. Tutaj mamy kolejne specyfikacje. Dalej mamy specyfikację mikrofonu. Mamy tutaj dwukierunkowy mikrofon o czułości minus 38 dB oraz pasmo przenoszenia od 100 do 10 tysięcy Hz. Na prawym boku mamy oczywiście opisany jako najlepszy headset. Esports athletes have won more prize money using SteelSeries products than any other brand. Mamy tutaj The Arctis Line Acclaimed Like No Other. Tutaj mamy oczywiście opinię Nerd Reactor, IGN oraz T3. Góra wygląda tak, mamy tu SteelSeries Arctis 3 oraz Most Awarded Gaming Headset Line. Z tyłu wygląda tak, mamy tu SteelSeries Arctis 3. Mamy tutaj nasze słuchawki. Mamy także opis w trzech językach, angielskim, francuskim i niemieckim. Tutaj mamy o to, że zostały zaprojektowane dla grania na PC, PlayStation 4, Xbox One, Nintendo Switch, VR oraz telefony. Oczywiście certyfikowane przez Discord pod względem mikrofonu, jako najlepszy mikrofon do grania.
Tutaj mamy o właśnie przetwornikach słuchawek, jak zostały stworzone, pod co stworzone i inne tego typu rzeczy, oraz także kompatybilność z Windows Sonic. Z dołu pudełka nie ma praktycznie nic, mamy tutaj informacje w pozostałych językach: hiszpańskim, rosyjskim, chiński, koreański i japoński. No tutaj Arctis 3 Black, designed in Denmark by SteelSeries. I to byłoby na tyle, jeśli chodzi o pudełko. Czas je rozpakować. Pudełko otwieramy od góry. Tu mamy taśmę, więc otwórzmy sobie. Spróbuję się dostać tak, aby nie poniszczyć pudełka. Mam świadomość chociaż tego, że dostanie się do pudełka może być troszkę trudne, ale damy sobie radę. Na pewno. Okej. Teraz nożyczki schowam. Okej, mamy otworzone z taśmy. Okej. Po otwarciu mamy tutaj takie czarne pudełko i mamy tutaj informację z kodem QR, żeby skanować, aby dowiedzieć się więcej informacji na temat produktu oraz instrukcji. Dobra, wyciągamy.
Po otwarciu pudełka mamy tutaj opis, Rise Up. We don't play games to escape reality, we play to rewrite it. Where the esport professionals and the pop stars, the 1 HP heroes and the bottom of the scoreboard zeroes, the streamers and the dreamers. Whether you win, lose, or rage quit, not all on you. But remember that reality is not a limit. GLHF, to nie ma nic. Tył także, mamy tutaj kartonik jeszcze. No dobra. Po odsunięciu kartonu mamy nasze słuchawki. I zajmiemy może się słuchawkami najpierw. Tylko kurde, jakie teraz najpierw wyjąć. O. W plastikowej wytłoczce SteelSeries. Wow. Mamy tutaj pasek. Mamy tutaj SteelSeries. Przejdziemy sobie do słuchawek za chwilę. Dalej mamy kable. Pierwszy kabel jest to przejściówka z pojedynczego na jack na podwójny jack oraz mamy kabel do podpięcia słuchawek, ten właściwy. Z tyłu mamy takie coś fajnego, taka kopertka z fajną etykietą Love It. Powiem szczerze, trochę zabawne. No jednak SteelSeries umie coś fajnego dodać. Taki mały szczegół, a cieszy. Hate it. Love it. Coś w tym stylu. A, tutaj mamy o tym, że jeżeli chcemy, możemy się podzielić swoją opinią na temat produktu SteelSeries oraz odwiedzić stronę ich, Facebooka, Twittera, Instagrama. No i tutaj o wsparciu technicznym, pomocy technicznej. Więc nawet fajne. Love it? Hate it? Fajnie tego typu rzecz wymyśliło SteelSeries. Niby mała popierdółka cieszy. Praktycznie przynajmniej z papierologią nie ma tutaj aż tak dużych, powiedzmy, rozpałek do grilla. Jak widać, są to słuchawki w kolorze czarnym. Odstawię może tą foremkę sobie na bok.
Muszle mamy obrotowe. Pianki bardzo wygodne. O, tutaj mamy nawet folię jeszcze tu. Mamy tutaj pasek narciarski, wydaje mi się bardzo przylegający do głowy. Mam nadzieję, że będą bardzo wygodne. Poduszki na pewno będą bardzo wygodne. Tutaj mamy na prawej, nie, na lewej słuchawce przycisk do wyciszania mikrofonu. Tutaj mamy do regulacji głośności. Tutaj mamy do podpięcia słuchawek i co ciekawe, możemy podpiąć inne słuchawki, więc jeżeli czegoś słuchamy, to ta druga osoba może też podpiąć sobie słuchawki. Wystarczy, że ma słuchawki na jacka, to też może sobie podpiąć i może słuchać z nami. Możemy się w ten sposób podzielić tak jakby dźwiękiem z drugą osobą. Więc ciekawe bardzo rozwiązanie. SteelSeries bardzo ciekawy wpadło na ten pomysł. No i tu mamy także jeszcze, zapomniałbym, mikrofon. O, taki rozkładany mikrofon, taki rozkładany mikrofonik. Oczywiście zdejmę teraz to ze słuchawek. Oraz zdejmę tasiemki stąd. No to mamy kabelek. Teraz zrobię małe cięcie, podłączę i zobaczymy, jak słuchawki wyglądają po podłączeniu ich do kompa. Po podłączeniu słuchawek, słuchawki wyglądają w ten sposób, jak widać. Tutaj mamy pałąk. Tutaj mamy pasek, taki narciarski można powiedzieć, który trochę robi jako pałąk, dopasowuje się do głowy. Chociaż nie do końca, bo tutaj możemy sobie ten pasek regulować oczywiście według naszych preferencji. Tutaj mamy SteelSeries. Mikrofon, tak jak pokazywałem, tu mamy jacka. Tutaj mamy wejście tak jakby USB na słuchawki. Tutaj mamy pokrętło głośności, możemy sobie właśnie modyfikować według naszych preferencji. Głośniej, ciszej. Do wyciszania mikrofonu. A więc to był unboxing słuchawek SteelSeries Arctis 3. Więc jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie, możecie napisać jakiś komentarz. Trzymajcie się i cześć.